Było to wspólne, rodzinne świętowanie. Mieszkańcy Otmic wraz z przybyłymi gośćmi po raz kolejny spotkali się na festynie rodzinnym.
Trudno określić, która to jest edycja tego festynu, bo to się właściwie zaczęło najpierw od zawodów strażackich, były tutaj tylko same zawody, potem w którymś momencie dołączyło sołectwo Otmice ze swoim festynem rodzinnym, także trudno mi powiedzieć, ale nie ukrywam, że jest to bardzo wielkie przedsięwzięcie, ponieważ właśnie te zawody sportowo-pożarnicze są organizowane tutaj w Otmicach.
W czasie wydarzenia dokonano uroczystego otwarcia skateparku, który od samego początku przypadł do gustu nowym użytkownikom.
Budowa jego skateparku była zrealizowana z programu obszarów rozwoju wsi, z lokalnej grupy działania Stowarzyszenia Kraina Świętej Anny, przy współpracy z naszym Stowarzyszeniem Miłośników Otmic. Oczywiście wiele osób przy tym było tutaj zaangażowanych, bo nie to nie tylko sama budowa, to różne podbudowy, sadzenia nowej roślinności, drzew, żeby tak było mało, że przyjemnie, to tak otaczała nas zieleń.
Jeździ się, no co, fajnie, fajne jest podłoże, rampy też naprawdę fajne, da się pojeździć. Jeżdżę na deskach, więc no trochę ciężej niż na hulajnodze i no mniej trików jest do zrobienia, ale i tak myślę, że bardzo fajny skatepark jak na to, że jesteśmy taką małą miejscowością.
Do otwarcia obiektu przyczyniło się wielu ludzi dobrej woli, którzy wsparli inwestycje swoim zaangażowaniem.
Zakłady Wapiennicze Luaz w ramach wypracowanej polityki społecznej odpowiedzialności biznesu starają się wspierać lokalne inicjatywy. Tego typu inicjatywa, czyli pomoc dzieciom, wpisuje się właśnie w naszą politykę społecznej odpowiedzialności biznesu. Wierzymy, że w przyszłości na pewno uda się więcej zrobić i na pewno będziemy chcieli pomóc.
Podczas festynu nie mogło zabraknąć zmagań strażaków, którzy od wielu lat podnoszą swoje umiejętności w czasie współzawodnictwa.
Każdego, każdego roku rozgrywamy gminne zawody pożarnicze. E, raz się, jeden rok się zdarzył w trakcie pandemii, że nie zostały rozegrane. Praktycznie co roku, co roku udaje nam się je zorganizować. Z mniejszym lub większym powodzeniem pogody, ale zawsze się odbywają.
Czasami to też jest świetna okazja do tego, żeby spotkać z kimś, którego się częstokroć może cały rok nie rozmawiało, więc tego rodzaju spotkania są nie do przecenienia, a przede wszystkim też pokazują młodym ludziom, że nie tylko komputer, smartfon, ale rzeczywista, prawdziwa rywalizacja, tak jak to tutaj dzisiaj miało miejsce, jest wartością dodaną, podczas której nie tylko się ścierają, rywalizują, ale też i poznają.
Tegoroczny festyn rodzinny zgromadził prawdziwe tłumy uczestników, a organizatorzy już teraz zapraszają na kolejne wydarzenia.